Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o mailach i o nauczycielach, a więc o rzeczownikach rodzaju męskiego z końcówką l. Jakie to są rzeczowniki? Oprócz maili i oprócz nauczycieli? To może być hotel, hostel, portal internetowy, fotel, mail i nauczyciel. Tutaj, jeżeli Was to <laughs> interesuje, to na marginesie spójrzcie, ja zapisuję mail w taki nowocześniejszy sposób, czyli wersja spolszczona. Nie wszyscy tę wersję lubią. Wiele osób woli tę tradycyjną e-mail i tak bym właśnie Wam polecała. W tekstach oficjalnych lepiej zapisywać e-mail, natomiast w tekstach nieoficjalnych, w takiej korespondencji prywatnej, jak najbardziej można pisać w ten sposób. Ja bardzo ten sposób lubię, ale to inny temat. Więc pokażę Wam, jak odmieniamy te rzeczowniki w liczbie mnogiej. Więc dzisiaj skoncentrujemy się na liczbie mnogiej. No i zacznijmy od maili, których na pewno wszyscy dużo <laughs> wysyłamy. W mojej skrzynce są 22 maile. W mojej skrzynce są 22 maile. Ale już wszystkie przeczytałam, usunęłam. Skrzynka jest pusta, więc mogę powiedzieć, że w mojej skrzynce nie ma żadnych maili. Dopełniacz, czego nie ma w mojej skrzynce? Maili. Nie ma, bo wszystkie maile przeczytałam, usunęłam, wszystkie maile. A więc czytamy maile, usuwamy maile, wysyłamy maile, dostajemy maile, przekazujemy maile. W Twoich mailach nigdy nie ma powitania. Pamiętacie, mówiłam o tym kiedyś. Witajcie się z ludźmi, gdy piszecie do nich maile i żegnajcie się, a więc piszcie: cześć Gosiu, pozdrawiam. Szanowna Pani z wyrazami szacunku, bo taka jest konwencja i to jest kulturalne i eleganckie, a więc pilnujcie tego, żeby w Waszych mailach zawsze było powitanie i pożegnanie. Czasami możemy mieć jakiś problem z mailami, z dużymi, zbyt dużymi mailami z załącznikami, a więc miewamy czasami problemy z mailami. I dzięki Twoim mailom, które mi regularnie wysyłasz, pamiętam o zadaniu domowym, pamiętam o zadaniach domowych dzięki Twoim mailom. Uważajcie, o, my, om, dzięki Twoim mailom. Więc tak odmieniamy mail, fotel, portal, hostel, portal. A jak wygląda sytuacja z nauczycielami? Prawie tak samo. Prawie tak samo. Zobaczcie. W tej szkole pracują świetni nauczyciele. Maile, nauczyciele. Ta sama końcówka. W tej szkole pracują świetni nauczyciele.
Dopełniacz. Podobne zdanie. W tej szkole pracuje dwoje nauczycieli. W tej szkole pracuje dwoje nauczycieli. Albo szukam dobrych nauczycieli, nie znam tych nauczycieli, potrzebuję kilku nauczycieli, dopełniacz. Tutaj jest jeszcze jeden ciekawy temat, a więc ten liczebnik dwoje, specjalna forma, która oznacza, że w tej grupie jest kobieta i jest mężczyzna. Bardzo lubię te liczebniki zbiorowe właśnie dlatego, że one są tak bardzo precyzyjne, ale to też jest inny temat. A więc w tej szkole pracuje dwoje nauczycieli. I teraz uważajcie na ten punkt, czyli uważajcie na biernik. Obserwuję na Instagramie różne nauczycielki i różnych nauczycieli. I to jest to miejsce, w którym inaczej będziemy odmieniać rzeczowniki niemęskoosobowe i rzeczowniki męskoosobowe. Przed chwilą mówiłam o tym, że czytam maile, a teraz obserwuję nauczycieli, a więc biernik jest tutaj inny. Ilona, nauczycielka, lektorka, chce napisać książkę o nauczycielach. Trzymamy kciuki i czekamy na tę książkę o nauczycielach, o lektorach. Rodzice chcą się spotkać z nauczycielami, żeby porozmawiać o zadaniach domowych albo o nauczaniu online. Będą rozmawiać z nauczycielami. I celownik, a więc powiedz tym nauczycielom, żeby zainstalowali Skype. Powiedz tym nauczycielom, żeby zainstalowali jak najszybciej Skype. A więc takie są końcówki tych rzeczowników w liczbie mnogiej. Hotel, fotel, portal, mail, nauczyciel. Pamiętajcie tylko, że jest różnica w bierniku liczby mnogiej, bo powiem, że czytam maile, ale znam nauczycieli. No dobrze, na dzisiaj to wszystko. Wszystkiego dobrego, miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!